Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was serdecznie, moje drogie panny. Mam dla Was czytanie na najbliższy tydzień nadchodzący od 11 do 17 stycznia 2021 roku. I tak jak ostatnio, przyjrzymy się jakimś poszczególnym aspektom Waszego życia, co w miłości, co w sprawach zawodowych, co miłego może się wydarzyć, na co należy uważać. Dobra. Wasza energia ogólna. Co miłego, co niefajnego, na co uważamy. Miłość, związki, rodzina, przyjaciele, najbliższe otoczenie, praca, finanse i karta rada. I jeszcze jedna karta opiekuńcza na najbliższy tydzień. O, to chciało wyjść. To zostawiamy. Błogosławieństwo. Bądź wdzięczny za to, co masz. Wdzięczne serce wzbudza więcej radości, miłości i powodzenia. Zgadza się, kochani. Bądźmy wdzięczni za to, co mamy i doceniajmy każdą chwilę w naszym życiu. Cieszmy się, kochajmy się. Wtedy przyciągniemy powodzenie i jeszcze więcej szczęścia i miłości do naszego życia. <laughs> Cudownie się zaczyna. Dobra. Wasza energia ogólna. Słońce, cudownie, cudownie, cudownie. To jest bardzo pozytywna karta. Karta, która zwiastuje Wam radość, szczęście, miłość. To jest karta pasji, karta robienia tego, na co macie ochotę. Karta tego, że wszystko poukłada się w pozytywny sposób. Jeżeli były jakieś cięższe chwile ostatnio u Was, w tym momencie, w nadchodzącym tygodniu, zaświeci nad Wami dosłownie słoneczko. Karta radości, pozytywnego humoru. Skupcie się na przyjemnościach, na tym, co daje Wam szczęście. Cudownie, cudownie. Dobra, co miłego. Paź mieczy. Paź mieczy jako co miłego. To może być ktoś, kto przyjdzie do Waszego życia z jakimś nowym pomysłem. Albo to może być u Was jakiś nowy pomysł, który zechcecie zrealizować. To jest karta prawdy. Może coś ukrytego wyjdzie na jaw, dzięki czemu będziecie szczęśliwi. Dowiecie się czegoś z zewnątrz, co da Wam radość i szczęście. To jest karta też nowych możliwości, nowych działań, nowych pasji.
No, także spodziewajcie się jakichś informacji z zewnątrz. No, coś może być fajnego. Dobra. Na co uważać? <laughs> Na trójkę kielichów. Jeśli macie w swoim towarzystwie byka, <laughs> bo byk miał dokładnie w tej samej strefie tą samą kartę, to powiem Wam tyle. Uważajcie na imprezy i uważajcie, żeby nie przesadzić z alkoholem. <laughs> Ta karta właśnie mówi o świętowaniu, o imprezowaniu, o spotkaniach ze znajomymi. Teraz może trochę ciężko jakieś imprezy, ale zawsze wychodzą jakieś spotkania, czy to rodzina, czy wśród znajomych. Uważajcie, żeby nie przesadzić z alkoholem. To przede wszystkim. Co Wam powiem jeszcze? Uważajcie, żeby też nie skupiać się tylko na przyjemnościach, tak? Tylko na zabawie, na imprezowaniu. Skupcie się też na jakichś takich codziennych obowiązkach, na pracy, na rodzinie, może właśnie na tych nowych pomysłach. No, dobra. Co w miłości i związkach? No właśnie, Królowa Kielichów. Bardzo piękna energia, dojrzała energia. Taka, to jest osoba, która kieruje się w życiu właśnie emocjami, empatią, współczuciem, jest bardzo wyrozumiała. Także jeżeli to jest wasza energia, jeśli jesteście w związkach, no to w tym tygodniu będziecie bardzo czuli i tacy kochający w stosunku do swoich partnerów. Będziecie potrzebować tej miłości i będziecie dawać tą miłość. Jeżeli ta karta symbolizuje waszego partnera, partnerkę, no to ten partner w tym tygodniu będzie bardzo taki opiekuńczy, będzie chciał tej bliskości, tego poczucia, że jesteście, żebyście czuli się bezpiecznie ze sobą. To będą takie pełne emocji rozmowy, spędzanie ze sobą czasu, tak? Super. Jeżeli jesteście singlami, no to możliwe, że w waszym kierunku idzie ktoś z trygonu wody, czyli kto? Rak, skorpion, ryby. Kto właśnie jest taki czuły, jest taki emocjonalny, kieruje się w życiu emocjami. No i ktoś, kto może gdzieś tam zawrócić wam w głowie. Fajnie. Dobra, co w kolejnej strefie? Rodzina, przyjaciele. No tu jest ósemka mieczy. Tu jest jakaś blokada, bym powiedziała, jakieś uwięzienie w myślach.
Brak tej świadomości, że może być inaczej, że nie widzicie jakiegoś wyjścia z sytuacji, macie tą przepaskę na oczach, jesteście uwięzieni na tej pajęczynie i co? I czujecie się tacy zablokowani, tak? Zobaczmy, wyjaśnijmy tą kartę, zobaczmy, co tutaj jest. Ósemka mieczy dla moich panienek. Dlaczego? Dlaczego tu jest ta ósemka mieczy? O, coś chciało wyjść. Trójka buław. Jakaś nowa droga, nowe możliwości. Tu jest jakiś wybór. Oj, dużo wyborów, kochani. Może być tak, że stoicie przed wyborem jakiejś nowej drogi życiowej. Może to być związane właśnie z rodziną, z przyjaciółmi, gdzieś tam z otaczającymi Was ludźmi. Może nie czujecie się bezpiecznie w jakiejś danej sytuacji i nie wiecie za bardzo, co macie zrobić, tak? Te karty są bardzo podobne do siebie, widzicie? Obie kobitki mają opaskę na oczach i nie bardzo wiedzą, co mają zrobić. Ta czuje się przytłoczona przez te myśli, które ją otaczają. Ta ma dwie myśli i nie wie, że tak powiem, którą stroną podążyć, tak? Co wybrać. To możecie być wy, bądź osoba gdzieś tam w waszym najbliższym towarzystwie, która stoi przed właśnie wyborem takiej drogi. I teraz tak, tu jest dużo możliwości. Tu jest dużo możliwości. To jest też karta takiego rozmarzenia, że gdzieś tam, a bo chcielibyśmy to i tamto i siamto i w ogóle jeszcze nie wiadomo co i nie wiemy za bardzo co wybrać. Może stąd to przytłoczenie myśli, że jest gdzieś tam za dużo w tej naszej głowie, jest za dużo tych możliwości. Ale kochani, ważne jest, żeby w tej decyzji, w tym momencie podjąć właśnie decyzję. Decyzję, która otworzy przed wami nową drogę. To jest karta brama, karta nowych możliwości, karta mówiąca o tym, że decyzja została podjęta i kierujecie się w nową stronę, tak? Już czekacie na tym urwisku, aż ten statek przypłynie, który właśnie zabierze Was w nowe miejsce, w nową podróż, która będzie pełna pasji, pełna emocji, pełna szczęścia. Także, no kochani, jeśli macie taki wybór przed sobą, wybierzecie właściwą opcję, tak? Bo to jest karta mówiąca, że opcja wybrana jest korzystna, tak? No super.
Praca i finanse. O, to może być z tym związane, kochani. Ten poczucie tutaj braku i uwięzienia. Piątka kielichów mówi o jakimś takim braku emocjonalnym. Może nie czujecie się spełnieni w jakiejś pracy, której aktualnie jesteście. Może zostaliście zwolnieni z pracy, nie macie tyle, co byście chcieli. No i dosłownie płaczecie nad rozlanym mlekiem. Pamiętajcie, że zawsze jest wyjście z sytuacji. Jeśli ta karta ma dotyczyć właśnie tego, co jest tutaj, ściągnijcie tą opaskę, dokonajcie wyboru. Możliwości jest przed Wami dużo, tak? Doprecyzujemy sobie jeszcze tą piątkę kielichów. Piątka kielichów, a praca dla panien. Piątka kielichów. Dlaczego tu jest piątka kielichów? No właśnie, paź pentakli. Są nowe możliwości, są nowe oferty pracy, są nowe pomysły, które gdzieś tam mogą w przyszłości przynieść satysfakcję finansową, stabilność. Kochani, nie poddawać się i nie płakać. Rydwan, działać, właśnie o to chodzi, podjąć jakieś działania, żeby pójść naprzód, żeby się rozwijać, żeby nie stać w miejscu, nie płakać, nie zamykać się we własnej głowie, a wszystko ruszy z kopyta w dobrą stronę. To jest karta bardzo szybkiej energii, więc jeżeli tylko znajdziecie tą iskiereczkę w sobie, która gdzieś tam może być pomysłem na coś nowego w pracy, podejmijcie działania, to się szybko bardzo rozwinie. No i dziesiątka buław, koniec jakiegoś ciężkiego etapu. Jeżeli zmagaliście się z jakimiś problemami finansowymi i właśnie stąd ta wasza tutaj taka deprecha z tego powodu, no to kochani, ten etap jest za wami. Nadchodzą lepsze czasy, nadchodzi to słońce, nadchodzi ten paź pentakli z nowymi możliwościami finansowymi. Rydwan często też oznacza przeprowadzkę. Może czeka was jakaś przeprowadzka do nowego miejsca, gdzie będą nowe oferty pracy, nowe możliwości. No, bierzcie to jak rezonuje. Ale kochani, tu nie ma co się dołować i płakać, bo ciężki etap jest za wami. Nadchodzą nowe, lepsze czasy, pełne słońca i radości. I na tym się proszę skupiać. Dobra, i karta rada. Karta rada, siódemka mieczy. Uważajcie na złodziejów i oszustów. To jest karta, która mówi właśnie typowo, że ktoś pod osłoną nocy wbija się wam do chaty, otwiera okno i coś wam tam kradnie. Także pilnujcie torebek, pilnujcie portfeli, zabezpieczcie jakieś konta swoje lepszymi hasłami, żeby nie mieć strat jakichś materialnych. Kochani, uważajcie na jakieś nowe osoby, nowo poznane, które niekoniecznie mogą wam dobrze życzyć. Obserwujcie otoczenie, obserwujcie inne osoby, dajcie sobie czas, żeby poznać te nowe osoby.
Jeżeli będziecie podpisywać jakieś nowe umowy, czytajcie wszystko, co jest drobnym druczkiem, żeby nie popełnić jakiegoś błędu. To jest karta ostrzegawcza, to nie jest wyrocznia. Zresztą karty Tarota ogólnie nie są wyrocznią, więc nie bierzcie tego bardzo dosłownie, ale to jest ostrzeżenie, żeby po prostu na siebie uważać, tak? Tak. No więc kochani, nie dołować się, nie płakać, szukać nowych możliwości, skupić się na tym, co daje Wam szczęście, a wszelkie błogosławieństwa są przed Wami, są do osiągnięcia. Bądźcie wdzięczni za to, co macie. Okazujcie radość, miłość, a to wszystko do Was wróci. Pamiętajcie, że to, co myślimy, to, co mówimy, to do nas wraca. Także mówcie same pozytywne rzeczy. Nie skupiajcie się na brakach, skupcie się na tym, co daje Wam szczęście, a to wszystko do Was wróci, tak? No, także to by było na tyle, drogie panny. Trzymajcie się cieplutko, życzę Wam cudownego tygodnia i do zobaczenia. Buziaczki, pa pa!